W lewicowym światku przyjęło się rozpamiętywanie klęski i defetyzm na zasadzie, że cóż my możemy zrobić wobec fałszowania historii przez Instytut Pamięci Narodowej czy inne rządowe instytucje. Dlatego postanowiłem dzisiaj zrobić felieton o tym, że jednak warto walczyć, że są skutki tego, iż ludzie występują przeciwko fałszowaniu historii. Będzie to historia pomnika Jana Martyniaka w Jaworznie, młodego partyzanta z Gwardii Ludowej Polskiej Partii Socjalistycznej, który został usunięty w wyniku działania IPN-u. Janek Martyniak był w roku 1943 młodym 19-letnim chłopakiem, który wstąpił do partyzantki, do Gwardii Ludowej PPS Wolność, Równość, Niepodległość. 10 czerwca grupa partyzantów socjalistów przeprowadziła akcję uwolnienia brytyjskich lotników przetrzymywanych w Jaworznie w obozie jenieckim. Podczas odwrotu z miejsca akcji partyzanci natknęli się na niemiecki patrol. W walce z tym patrolem poległ 19-letni wówczas Janek Martyniak, osłaniając odwrót towarzyszy, którzy uciekli z miejsca starcia, wycofali się razem z 5 brytyjskimi lotnikami. Część z tych lotników później wróciła do Anglii. Ten czyn był bardzo ważny propagandowo i również odbił się bardzo szerokim echem, bo tuż po wyzwoleniu w roku 1945 ambasada brytyjska w Warszawie wystosowała podziękowanie za akcję partyzantów, uznając ich czyn za bohaterski i godny pochwały. W roku 1968 załoga kopalni węgla kamiennego Komuna Paryska lokalna, w której pracował również brat poległego, Franciszek Martyniak, ustawiła własnym sumptem, na własny koszt pomnik upamiętniający partyzanta w miejscu, gdzie on poległ w walce z hitlerowcami. I pomnik przez lata stał, nikomu nie przeszkadzał, był elementem lokalnej pamięci, mieszkańcy składali przy nim kwiaty, pamiętano o rocznicy śmierci Martyniaka. On był takim lokalnym bohaterem, nie taką postacią pustą, tylko kimś, kto był ważny dla historii Jaworzna i okolicy. W roku 2016 jednak parlament na wniosek IPN-u uchwalił to kuriozalne prawo o dekomunizacji, o usuwaniu niewygodnych dla władzy obiektów z przestrzeni publicznej. No i w ramach tego fałszowania historii też upomniano się o pomnik Janka Martyniaka. W lutym 2018 roku Miejski Zarząd Nieruchomości Komunalnych w Jaworznie zapytał Instytut Pamięci Narodowej na temat tego, czy w myśl ustawy z 1 kwietnia 2016 roku pomnik Janka Martyniaka powinien zostać, czy powinien być usunięty. IPN wystosował w związku z tym opinię, która dowodzi tego, że zupełnie nie zrozumiał, o kogo chodzi, bo w opinii tej czytamy: zachowanie obiektów honorujących pamięć, działalność komunistycznej Gwardii Ludowej jest niezgodne z podstawowymi zasadami, na których oparta jest Rzeczpospolita Polska po 1989 roku, czyli poszanowania suwerenności Polski oraz praw i wolności obywateli. Tym samym doprowadzono do tego, iż 19 grudnia 2018 roku większość Rady Miejskiej Jaworzna opowiedziała się za likwidacją pomnika. Charakterystyczne, że ekipa, która przeprowadzała tą likwidację, przyjechała po cichu, tłumacząc się lokalnym mieszkańcom, że pomnik idzie do renowacji, że wróci. No, zachowali się jak złodzieje, którzy przychodzą nagle, kradną obelisk, tłumaczą się w jakiś głupi sposób i z tym obeliskiem uciekają. No, oni wiedzieli prawdopodobnie, że gdyby powiedzieli, iż usuwają na stałe upamiętnienie partyzanta, to spotkaliby się ze złością czy wręcz agresją lokalnych mieszkańców, którzy latami o ten obelisk dbali i składali pod nim kwiaty. Wydawałoby się, że sprawa jest już skończona, nie da się przywrócić pomnika, że wszystko stracone. Otóż nie. Znalazły się grupy lokalne, znalazły się grupy dbające o pamięć historyczną. W Jaworznie działająca grupa Antifa Jaworzno, również Stowarzyszenie Polska Partia Socjalistyczna Niepodległość i jeszcze kilka innych grup. W obronie pomnika, czy też za jego przywróceniem opowiadał się Tomasz Sendor, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, który również w trakcie głosowania zdecydowanie się sprzeciwiał usuwaniu obelisku.
I te grupy przystąpiły do działania. Przede wszystkim robiono akcje plakatowe lokalne, przygotowano materiały informacyjne na temat historii Jana Martyniaka, przygotowano ulotki. Nawet Stowarzyszenie PPS Niepodległość zwróciło się do ambasady brytyjskiej z informacją o tym, co stało się w Jaworznie, a Antifa Jaworzno skierowała petycję do Rady Miejskiej. Tutaj jest bardzo ważna lekcja dla wszystkich, którzy lokalnie chcą bronić pamięci historycznej, walczyć z dekomunizacją. Można sobie oczywiście powiedzieć, że my będziemy tacy antysystemowi, że zawsze będziemy walczyć z kapitalizmem, obecnym systemem, dlatego nie ma żadnej możliwości porozumienia z, nie wiem, radnymi lokalnymi, jakimiś środowiskami NGO-sowymi. Nie tędy droga. Przykład Jaworzna pokazuje, że udało się znaleźć sojuszników lokalnych, udało się odnaleźć wsparcie wśród radnych. Również poseł Lewicy Maciej Konieczny wystąpił w obronie tego pomnika. I akcje, petycje, informacje odniosły swój skutek, ponieważ pod koniec września bieżącego roku był ogromny sukces, ponieważ Rada Miasta Jaworzno pod wpływem właśnie petycji jednogłośnie zdecydowała o przywróceniu pomnika. Co więcej, wynika z tej decyzji, że to IPN powinien zapłacić za przywrócenie tego pomnika. Bardzo istotne jest również to, jak zachowali się lokalni mieszkańcy. W momencie, kiedy usunięto ten obelisk ustawiony w roku 1968, oni nadal pamiętali o miejscu śmierci partyzanta. Tam ustawili taką prowizoryczną tabliczkę, na której wypisali to, co znajdowało się wcześniej na pomniku, że tutaj zginął partyzant Gwardii Ludowej Janek Martyniak i przy tej tabliczce palili znicze, przy tej tabliczce się spotykali, więc też nie można podchodzić do obrony pamięci miejsc historycznych na zasadzie, że lokalnym mieszkańcom w zasadzie to nic nie przeszkadza, że się zmienia nazwy ulic, że usuwa się pomniki, że nie są oni związani z tym, co było dotąd, a jeśli już, to mają takie podejście czysto praktyczne, technokratyczne, że sprzeciwiają się dlatego, że będą ponosić jakieś koszty zmian w przestrzeni miejskiej, zmian tej dekomunizacji. Tak nie jest, bo bardzo wielu ludzi jednak szanuje historię lokalną, jest przyzwyczajonych do tych miejsc pamięci, które były i wbrew pozorom całkiem nieźle zna ich historię. Dlatego też nawiązanie współpracy z mieszkańcami tutaj w przypadku Jaworzna bardzo dobrze poskutkowało. Mamy przykład kolejnego zwycięstwa nad fałszerzami historii. Pokazuje to, że nawet niewielka grupa z niewielkimi zasobami, jeśli ma pomysł na działalność, jeśli znajdzie kontakt ze środowiskami lokalnymi, jest w stanie wygrać z wielką instytucją państwową wspieraną milionami z budżetu. A to dlatego, że ludzie, którzy walczą z dekomunizacją, mają determinację, mają wiedzę, chcą po prostu dopiąć swego. Po drugiej stronie są urzędasy, są fałszerze historii zawodowi, którym w zasadzie zależy tylko na pieniądzach, zależy na państwowym budżecie. Ci tacy fanatycy IPN-owscy, różnego rodzaju foliarze, oni oczywiście występują, oni mają misję niszczenia pamięci historycznej, natomiast bez tego całego swojego zaplecza, kiedy muszą stawić czoła społecznemu oporowi, oni są po prostu bezsilni. Więc dlatego w tym felietonie na koniec wniosek. Zachęcam Was do walki, zachęcam Was, jeśli dzieje się coś takiego jak w Jaworznie, żeby stawiać czoła dekomunizatorom, żeby także informować, współpracować też z naszym stowarzyszeniem Historia Czerwona. My będziemy zawsze wspierać inicjatywy zwalczające fałszowanie historii, zwalczające dekomunizację. Mam nadzieję, że kolejny felieton się Wam podobał. Jeśli tak, polubiajcie, subskrybujcie, kontaktujcie się ze Stowarzyszeniem Historia Czerwona, jak również czekamy na Wasze sugestie tematów kolejnych felietonów. Dziękuję.